Chyba się pojawi w kolejnym odcinku. Witam ponownie z Radomia. Łapy, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy. Przypominam, pod filmami macie numer konta zrzutka. Zbieramy kaskę na paliwko, na takie właśnie wypady, żebym mógł dla Was ciekawe bryczki prezentować. Dzisiaj BMeczka, trójeczka dosyć świeża, rocznik 18, dieselek 2 litry 150 koni. W tych rocznikach te diesle zostały już poprawione. Przebieg samochodu niewielki. Auto naprawdę w ładnym stanie, zadbane. No niekoniecznie mój kolor. Jak wiecie, za tym kolorem nie przepadam, wiecznie brudne. Oponka Michelin, tarcze z tyłu, nówki sztuki. Generalnie prezentuje się praktycznie jak nowa BMeczka. Z przodu mamy oponki Pirelli i też widzę nowe tarcze. Oponki w ładnym stanie. W ogóle BMeczka wygląda jak nówka sztuka z salonu, pomimo tego, że to jest rocznik 18. Jedyną tutaj skazę taką niewielką znalazłem tutaj, ktoś zrobił taką malutką zapraweczkę. Oznaczenie 320D, przejechane 130 tysięcy kilometrów. Dwa piloty w idealnym stanie. Może zacznijmy od bagażnika. Otwierany jak widać z pilota, zamykany na przycisk. Co tutaj mamy w tym bagażniku? Tutaj jakaś apteczka, tutaj mamy jakieś haczyki, jakieś siateczki. Tutaj można sobie wyciągać te pasy, zapiąć coś, jakieś zakupy unieruchomić. Fotele oczywiście można złożyć. Roletka. Co tutaj mamy pod spodem? Nie wiem, czemu taka malutka tutaj ta płyciutka półeczka. A to? No i tutaj mamy takie głębsze schowki. Widać, z bagażnika za bardzo nikt nie korzystał. A to nie wiem, co to jest. Gniazdko. Aha. No dobra. Tak to wygląda w bagażniku.
W ogóle nie widać, słuchajcie, zużycia. Wcisnąłem czy nie? Czemu się to teraz nie chce? Chyba przypadkowo coś na pilocie nacisnąłem bez stresu, słuchajcie. Tak to wychodzi. Czasami na tych moich filmikach pilota trzymam w ręku, no i czasem gdzieś coś wywinę. Podłokietnik, cup holderki, wejście 12, siateczki. Tutaj chyba jakiś dzieciak był wożony, tak mi się wydaje, ponieważ na tym plastiku widać lekkie przyrysowania. Trzeba by to jakimś plakiem, najlepiej barwiącym, przeciągnąć i nie będzie śladu. Kanapa nie jest zużyta, podsufitówka nie jest poplamiona. Podłokietnik dosyć miękki, elektryka miękko, materiał i miękko. Klasa premium. Widać to po jakości użytych materiałów. Tutaj chyba delikatnie tak jakby był fotel przybrudzony. <clears throat> Deska miękka, wstawka, nawet schowek, słuchajcie, jest obity miękkim materiałem, wyścielony. Muszę uważać, miękkim. Nygus się mówi, a nie miętkim. Chociaż wygodniej mi się mówi miętkim. <laughs> No tutaj identyczne materiały jak z tyłu. Jest jakaś półeczka, można coś włożyć, tutaj jest twardo, chociaż tu boczek jest wyścielony. No powiem wam, materiały, a tu już jest twardo, ale ten element jeszcze się ugina. Podłokietnik fajny, gąbczasty. Zabierz kluczyki, bo ci się coś zatrzaśnie i będą wtedy niezłe jaja. Od tej strony pokazywałem? Chyba nie. Tutaj też widać takie delikatne ślady, ale jedynie na tych plastikowych tutaj elementach. Poza tym śladów zużycia praktycznie brak. Oczywiście elektryka.
Kierownica nie jest zmęczona, multifunkcyjna. Tutaj po fotelu delikatnie widać ślady zużycia, ale rocznik 18, no za chwileczkę auto będzie miało 7 lat, słuchajcie. Mamy prawie rok 25. Zasiądę sobie tutaj. Opa! No do BM-ki się nisko wsiada. Muszę uważać tutaj na ten rant, bo nieraz już głową przyhaczyłem. Nygus, to widać właśnie efekty, dlaczego jesteś taki. Nieraz przyładowałeś z dynki i ci się coś poprzestawiało, chłopie. Nie ma podświetlenia lusterek? Dziwna sprawa, słuchajcie. Podejrzana. Tutaj mamy jakieś SOS. Tutaj mamy jakieś lampki, ale czemu to nie działa? Może musi być auto, słuchajcie, odpalone. A może tu jest jakieś podświetlenie? Zaraz zobaczymy. Skrzynia, manual, szósteczka. Troszeczkę tutaj auto przestawiłem, żeby lepiej było mi nagrywać. Odpaliła bardzo ładnie, żadnych odgłosów łańcucha czy coś, rozrządu nie słyszałem. Sprzęgło działa prawidłowo. Schowek, wejście USB. Co tutaj mamy? Można to wyjąć? Nie. Myślałem, że to się może wyciąga, ale się nie wyciąga. Jak mi się tutaj siedzi? Powiem Wam, tunel jest naprawdę szeroki, ale pomimo wszystko nie styka mi się noga z tunelem środkowym, czyli w sumie jest ok, muszę powiedzieć. Do tyłu widoczność, no praktycznie żadna. Jeszcze mi się roleta podniosła, także za wiele nie widzę. Gdzie się włącza tutaj lampkę w suficie? Też nie wiem. Nygus, ty nic nie wiesz. No nie wiem za bardzo, bo te nowe samochody, słuchajcie. Wczoraj byłem na autohandlu i też właściciel ma nowe bryczki, wypasione bryczki. A kupił sobie Audi setkę C4, 2.3 benzynkę 5 cylindrów. Kupił sobie Transportera 5 cylindrów w benzynce starego T4 chyba Volkswagena. No oni wszyscy mają nowsze samochody na sprzedaż, ponieważ ludzie takich szukają, ale osobiście oni wolą jeździć starszymi autami. O czymś to, słuchajcie, świadczy. Mamy tempomacik, bo widzę, że mamy tutaj. Co tu jeszcze mamy? Odbieranie połączeń.
Mamy tutaj cup holderki wygumowane. Sport, Eco, Pro, kontrola trakcji, sterowanie nawigacją i innymi bajerami. Grzane poślady, nie wiem, klimatyzacja, są grzane poślady. Tutaj mamy łączenie jakieś Wi-Fi. No co tu dużo gadać, monitorek, deska miękka. Wolałbym te wstawki mieć drewniane. Odpalamy? Odpalamy, a co? Sprzęgło chyba trzeba wcisnąć, start, stop można wyłączyć. Odpala ładnie, ale słuchajcie, praktycznie każda nowsza BMK, gdzie wsiądę i ją odpalam, mam komunikat, że słaby akumulator, uruchom silnik, żeby się podładował. Słuchajcie, w tych BMKach akumulatory to jest zmora, elektronika, to wszystko ciągnie prąd. A akumulator w BMW to podstawa. Tutaj mamy taką tackę, ale troszkę jakby wygumowaną. Może na telefon, chociaż nie wiem, no taki wąziutki telefon chyba nie za bardzo. Zobaczmy, czy szybkie wyszukiwanie, określ adres. Dobra, nie będę się tu tymi joystickami, tym wszystkim, słuchajcie, bawił. Sprzęgiełko bardzo dobrze biegi. Wchodzą fajnie, bardzo precyzyjnie. Podobnie trochę wczoraj nagrywałem dla Was Mazdę szóstkę. Podobnie pracuje skrzynia, też tak precyzyjnie. Przebieg 135 630. Silniczek pracuje równiutko. <clears throat> Zobaczmy szyby, czy działają. Jak to u mnie standardowo. Może te lampki wszystko nie zadziałało, dlatego że słaby akumulator może też mieć to, słuchajcie, na to wpływ. Może odcina wtedy gdzieś prąd. Dobra, lusterka można złożyć, można rozłożyć. To działa. Regulacja. Od razu sobie ustawię tak, że jak będę ją odstawiał na miejsce, żebym lepiej widział. Tak będzie chyba ok, mi się wydaje. No dobra, włączymy światła. Regulacja kierownicy, panie. O, wszystko w odpowiednim miejscu. No w BMC W BMC można znaleźć odpowiednią pozycję za kierownicą, ale siedzi mi się tutaj nisko, strasznie nisko. Przodu prawie nie widzę, do tyłu niewiele widzę, muszę tą półkę jeszcze położyć, bo będę wycofywał, to no mogę narobić bałaganu. Skoro pokazuje, że słaby akumulator, no to zostawmy ją odpaloną, niech sobie pochodzi, niech się podładuje. Aha, zobaczymy sobie grzane poślady działają. U pasażera też działają. Wyłącz. Nie są potrzebne. Mamy materiałowe fotele, więc nie jest aż tak zimno. Najgorzej jak są skóry. Klima. Włączmy nawiewy. Dmuchawy. Teraz na środek. I temperaturę zmniejszmy do minimum. Chłodzi. Czuć lodowatość. Na dworze nie jest aż tak zimno. Mamy aktualnie stopni ile? 10. Chłodzi. Dobra, wyłącz pan to, bo zimno będzie. No dobra, radyjko gra, nie będę prezentował, bo wiecie, że prawa autorskie. <laughs> No, zajrzyjmy pod maseczkę. Tutaj też można otworzyć z guziczka bagażnik. Sprawdźmy, co się tutaj dzieje. Teraz jak się tutaj... Gdzieś tu jest, co tu jest? Jeszcze raz pociągnąć? No mówi, że jeszcze raz dwa razy trzeba pociągnąć. Kto by pomyślał, że trzeba dwa razy ciągnąć? <laughs> No. I znów czegoś się nauczyłem. No. Ciągnij Nygus dwa razy nawet. <laughs> Powiem wam, że kabaret. No maska na amorkach. Rozrząd oczywiście z tyłu. Dojście do żarówek. <laughs> No nie wiem. Troszeczkę tutaj zabudowali to, słuchajcie. <clears throat> Tutaj elementy wzmocnienia dali. Nie wiem, jak tu się żarówki wymienia. Szczerze mówiąc. Silniczek pracuje równo. Ładnie terkocze. Fajnie się wkręca na obroty. No trochę jest tutaj poupychane pod maską.
Zobaczmy z tyłu, jak się to podświetliło. Jak to wygląda. Zróbmy małą przygazówkę. Jak komuś 150 koni jest za mało, to może spokojnie zaczipować ten silnik tak bez większego ryzyka na jakieś 180-190 koni. Także bez obaw, słuchajcie. Ładnie się wkręca, łańcucha nie słychać przy uruchomieniu silnika, tak jak mówiłem. Cena i zaraz Wam pokażę jeszcze kontakt telefoniczny, jeżeli ktoś będzie zainteresowany. Proszę bardzo. Tutaj macie opis. Wyposażenie nie jest oznaczone, ale mniej więcej Wam opisałem. O, lampka mi się zaświeciła teraz. Zgaś. Teraz wiem, o co chodzi. A tu? A jak się załącza to? Tutaj w suficie? Tego nie wiem. Może tu z guzika? Gdzieś albo coś. Nie mam bladego pojęcia. Piszcie w komentarzach. Ja się nie odnajduję w tych nowych samochodach. Zaraz wezmę kluczyki od tego sprzęta. Tam dopiero będzie lot w kosmos pewnie. <laughs> No. Tutaj macie kontakt. No i to by było tyle w temacie BMW. Auto świeże, niewielki przebieg, nie jest zmęczone. No jakieś tam ślady zużycia oczywiście ma, no ale niewielkie. Może komuś się spodoba, a tego z ciekawości muszę zobaczyć, bo to jest rzadki, słuchajcie, okaz. Muszę tutaj coś zrobić z tą półką, bo przecież nic nie będę widział. Dobra. Działa prawidłowo. Ja coś <laughs> nacisnąłem. Pozdrawiam, do następnego.